This is it! Go, go, go!
Second time. Your unit was MIA in Laos, presumed dead. Your handler, Hudson, had no choice but to continue the hunt for Nova 6 without you.
He went to Mount Yamantau, fucking Soviet doomsday bunker.
That's right. A fully operational military complex buried deep in the Ural Mountains.
That's where Hudson was contacted by Frederick Steiner, the Nazi scientist that developed the initial strain of Nova 6 for Dragovich.
Hudson learned about the numbers there, the broadcasts. I've been there, Mason. I've been to the Yamantau complex.
Oh my God, the numbers are real.
They've always been real, Mason. This isn't a game. We face annihilation unless you cooperate. Where is the broadcast station?
A więc cześć wam wszystkim, z tej strony oczywiście wasz Rexlu i wracamy do Call of Duty Black Ops. Tak dawno tego nie było i mamy ekscytującą kampanię, tak więc kryptonim Sierra, Kalifornia, 1968 rok. I tak, akcja się zawiązuje, zbliżamy się powoli do finału, do końca. Połączmy ze sobą informacje. Mamy broń biochemiczną Nova 6, mamy liczby, które cały czas nękają naszego bohatera Masona, czyli mamy broń biochemiczną, liczby i stację nadawania. Co byście, jakie wnioski wysunęli, to już wam zostawiam, a tymczasem zobaczmy, co się będzie działo. Teraz, o ile się nie mylę, będziemy znowu w ZSSR, czyli cep, cepa, cepem poganiał. Jak to Polacy mówili na Rosję w tamtych czasach.
CAD, this is Big Eye 6 requesting takeoff.
I tak zacznijmy, co to będzie tak w ogóle.
CAD, confirm refuel with KC-135 in Sector Bravo 69er.
I gra. Dawno nie byliśmy w Black Opsie. Też wam chciałbym powiedzieć, że teraz ten let's play, tu, teraz, w tej chwili, ten odcinek jest już nagrywany na moim nowym komputerze.
Copy, CAD. My sky.
Za niedługo pojawi się oczywiście też taki filmik odnośnie mojego nowego komputera, ale to wszystko w swoim czasie.
CAD, we are rolling. D1, rotate.
Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze, nie będzie żadnych ścięć i tak dalej.
And we have velocity.
Przede wszystkim dla mnie to jest komfort gry, a dla was lepsza grafika.
Gear away.
Wszystkie te antroponizowe filtry i tak dalej są włączone i tak dalej.
CAD, this is Big Eye, we are away.
Tak więc to był taki drobny przerywnik. I teraz patrzmy, co się dzieje w naszej kampanii dalej. A więc lecimy jakimś odrzutowcem zapewne do Uralu, o ile się nie mylę, do ZSR. O. Jeżeli mnie pamięć nie myli, jest to misja, gdzie będziemy kierować naszymi jednostkami. Okej.
Affirmative. I got him. Kilo 1, this is Big Eye 6. I have you on the TRP.
Roger that, Big Eye 6. We have zero visibility on the ground. We need you to guide us to the comms relay.
Kilo, you need to move east.
No. Tak więc w tej chwili to jest tak mniej więcej, że kierując z góry, tak naprawdę nie gramy z sobą.
TAC Recon, I see enemy vehicles inbound. Get the squad off the road.
To ktoś nami kieruje, a my tak naprawdę jesteśmy tam na dole i gramy swoim Masonem.
Looks like there's a structure to the north. Get them inside, CP.
Jednakże to jest takie połączenie akcji, co się dzieje na górze i co się dzieje na samym dole. Zresztą za chwilę zobaczycie.
Passing by the house. Wait, no. Enemy has stopped in front of the house.
No i o tym mówiłem. Teraz jesteśmy już swoim Masonem. Jak widać, grafika uległa polepszeniu, naprawdę teraz te tekstury są miłe dla oka.
Enemy infantry incoming. Take them out.
I myślę, że będziecie z tego zadowoleni. Jeszcze tylko nowy mikrofon do szczęścia mi jest potrzebny i to wszystko. No i klawiatura, ale to was nie zadręczam. Dobra, gramy. A, flash. Nic nie widzę.
Kilo, you are clear.
O, poradziliśmy sobie.
Kilo 1, the road is hot.
No i z powrotem wracamy na górę.
Exit through the rear of the building.
Musimy przemieścić nasze jednostki troszkę dalej.
Two targets sighted. Kill him. Kilo 1. Come in, Kilo 1.
Nie mogę ani przybliżyć, ani oddalić. Aha, dobra. To teraz ja spartaczyłem.
Kilo 1, the road is hot. Exit through the rear of the building.
Understood, big guy. Stand by.
Two targets sighted.
Miałem im pokazać te jednostki.
Kill him.
O, dobra.
Area's clear. Good work.
Niech idą dalej chłopaki. I czekajcie, czekajcie, czekajcie.
Move your squad onto the barracks. First objective is inside.
CP, I see a large patrol inbound.
Ej, musimy się ukryć.
Kilo, stop and drop. Confirm, Kilo 1, you're out of sight.
No właśnie. Tak więc jedziemy dalej z tym koksem. No już chyba.
All clear, Kilo 1.
I teraz co? Do koszarów. A więc będzie jadka.
Coming up on the barracks. Multiple targets inside.
Znowu.
Breach and clear, Kilo 1.
Fajne synonim, te pseudonimy mają. Kilo One. Wytyfy. Dobra, czekajcie. A, to nasi, kurde.
Nice shot!
Aj, się wpierdoliłem. No nieładnie to zrobiłem, aczkolwiek. Czekajcie jeszcze raz. Teraz już nie popełnię tego błędu.
Target down! Nice shot! Good shot!
A go wyczaiłem, widzieliście to? Piękne to było po prostu, podobało mi się. Dobra. Co my tu musimy zrobić? Aha, dobra. Ładunek podłożyć. Fire in the hole!
Internal comms line cut. Base is dark. Moving to second objective.
Kurde, nie będę darł ryja, także powiem, będzie dzisiaj spokojny odcinek. Wszyscy śpią, jest godzina chyba pierwsza nad ranem.
Kilo, move north.
A mi się zachciało akurat dla was Black Opsa nagrywać. No, czasem tak mam. Trudno.
Kilo 1, we have infantry inbound. I count at least 6 targets. Too hot. Stop and drop.
Jeżeli oglądacie też Minecrafta, to was uprzedzę, że nowych odcinków przygodowych nie ma, bo Kowanda Iwo wrócił do
Stay out of sight.
Jason Hudson led the attack on Yamantau.
Polski w sumie. Nie wrócił, ale przyjechał do Polski na wakacje. A niestety Sentis sobie gdzieś pojechał i nie wiem, jak z tymi odcinkami będzie. Ale aczkolwiek teraz jest Call of Duty Black Ops, więc wracamy do Black Opsa i mamy transmisję. Kod X-Ray. O, jesteśmy ZSRR. Znajdź i zniszcz. Hudson i Weaver, 68 rok. Hudson w sumie. Nie no, teraz najchętniej widzę z tego co widzę. Widzę z tego co widzę. Dobra, trochę to dziwnie brzmi. Ale że się ukrywamy. Najchętniej bym wstał i ich wszystkich pozabijał, no bo przecież czemu by nie? I by było dosyć fajnie, ale aczkolwiek trzeba robić to, co mamy w misji. Dobra, możemy wstać. Nie, nie chcę kuszy, po co mi kusza? Kusza jest w tej chwili nieprzydatna. Dobra, idziemy. Weaver prowadzi. Aha, tam pierniczycie, nie ruszacie. Kurde, jak ja mogłem takiego pięknego owczarka niemieckiego zabić?
Big Eye, this is Kilo 1. You still have us on tack?
A bo to nie jest owczarek niemiecki?
Visibility has improved. We're starting our insertion, moving to the substation.
Kij wie, co to jest. Ale ładny piesio. Ach, już kurde, jestem tak wyczulony na zabijanie zwierząt, że nawet niech ktoś nie wyjeżdża mi z takimi filmikami w jakimkolwiek komentarzu albo nie hejtuje, bo od razu ma bana.
Roger that, Big Eye. We're going in.
To już jest standardowo. A więc wracając do Black Opsa. A niech mi nikt nie pierdoli farmazonów, że silnik Black Opsa jest bardzo stary i naprawdę nie można w nim pięknej grafiki zrobić i obszernych terenów.
Power relays just below us. 4 targets.
Z tego co widać, możemy tutaj sobie wszędzie chodzić, a jakie piękne są tereny.
Let's go.
No nie wiem jak wam, ale mi się to osobiście podoba. A tych, którzy wszyscy hejtują za ten stary silnik graficzny, powodzenia. Wcale nie trzeba mieć dobrego silnika graficznego, żeby zrobić zajebistą fabułę. A więc tak, nawet z takiej rzeczy można zrobić fajną grę, że zjeżdżamy po linie. Nie spotkałem się z takim czymś jeszcze w żadnej grze i z tym takim systemem. I popatrzcie, prawym zjeżdżamy i lewym hamujemy. Prawy zjeżdżamy i lewym hamujemy. Nie wiem, jak się spotkaliście z takim akurat nawet systemem sterowania, czy zjeżdżaniem po linie, to podajcie tytuły gier. Ja aczkolwiek nie przypominam sobie żadnego takiego tytułu. Dosyć fajnie to wygląda. O właśnie, dobrze, że sobie przypomniałem. To, co teraz tutaj będziecie widzieć, to będzie scena, można powiedzieć, z traileru Black Opsa. Jak jeszcze był. To będzie slow motion, takie wybicie przez okna.
Ready? Ready when you are.
Zobaczycie. No i ta scena właśnie była w którymś trailerze, teraz nie pamiętam w którym. Ja uwielbiam te sceny w tym Black Opsie, naprawdę to jest, kurde, takie fajne. Tutaj możemy tak zaszaleć. Uuu, Brooks, nieźle. Ej, nie chciałbym tak spaść.
Big Eye, this is Kilo 1. We've taken the substation.
Understood. Recalibrating focal spread.
A więc co? Nasze zadanie, musimy zneutralizować stację nadawczą.
Okay, we have ComStat on tack. Proceed to next objective.
Main facility's located at the base of the ridge. If we're gonna find evidence that Nova 6 has been weaponized, it'll be there. Once we knock out the external comms, they'll realize something's wrong.
Aha, okej. Czyli musimy tak jakoś... Przepraszam was za przerywnik, ale niestety jeszcze mam czasem problemy z tym komputerem. Biblioteka DirectX mi wywaliła. A więc grajmy dalej.
Kilo 1 approaching the objective.
Roger that, Big Eye. We're going in.
Ale leje, pewnie to będziecie słyszeć, bo deszcz trzaska tak o okno, że masakra.
Kilo 1, you have multiple targets inbound to the ComStat.
Ale czekajcie, muszę przeładować broń.
Roger that, Big Eye.
We need to keep this quiet.
Jedziemy. Aha, dobra.
Use your crossbow. We get heat, switch to explosives.
Brooks radzi, żeby kuszy użyć. No to użyjmy.
One target patrolling outside the shed. Two more inside.
Two more by the truck on our right.
Kurde.
One more in the right gantry. Okay, move in.
Chyba zabili go. A jak nie, to mam przesrane. Dobra.
Shit! They've triggered the alarm!
Fuck.
Weapons free!
More infantry inbound!
To teraz już nie ma bawienia się kuszą. Tylko trzeba ostro zapierniczać do roboty.
Поле зрения! Вот он! He's down! Подъезжаю!
Dobra. Z koksem.
Enemy down! Держи в поле зрения! Hostile down! Мы сейчас! Граната к бою! You're taking fire!
Ech, jak fajnie powrócić do Black Opsa. Po długich godzinach grania w Armę to jest po prostu porażka.
Kilo, two targets just entered the power room.
Porażka jest w tym, że kurde w Armie tak cały ekran lata, a tutaj tak fajnie, spokojnie.
Roger that, Big Eye.
Naprawdę, docencie to.
Shoot the hinges!
Jeśli graliście w Armę, która jest za free do pobrania na Steamie, to docenicie to naprawdę. Dobra.
Be advised, we have about 3 minutes left before we need to refuel with KC-135.
Mniejsza o armię, jesteśmy teraz w Black Opsie. Rozpraszam się za bardzo.
Understood. Big Eye, Kilo 1 are at the ComStat.
Dobra.
Copy that. Your team is in position at the window.
O, z buta.
Target down! That's confirmed! Enemy down!
Fuck. No, dostał.
Kilo 1, you have multiple targets inbound to the ComStat.
Dobra, lecimy. Och, jaki fart, że przycelowałem. A.
Got one by the racks!
Strzelajcie, kurde, ludzie.
Grab some cover!
Nice shot!
Get out of there!
Dobra. Jakoś to ogarnąłem. Teraz tutaj. Tam jest ziomek. Dostał chyba heada.
Target down!
Good shot!
Dobra. Wszyscy chyba padli, co? Kurde, nie, tu się jeszcze nawalają. Gdzie ten ziomek jest? Fuck.
We're clear. Hudson, shut down the relay dish.
Co to jest? Ależ on to zrobił.
Big Eye, this is Kilo 1. Confirm that the relay is offline. Over.
Dobra.
Affirmative, Kilo 1. All outbound communications are ceased.
Nie wiem, jak on takie grube kable przerwał, ale hardcore. Gdzie mam iść?
RPG on the ridge! Hudson, get off the ledge!
Fuck. Nie zdążyłem. O, w dupę.
We lost Harris!
Avalanche!
No chyba raczej nie.
Hudson, shut down the relay dish.
Dobra, wyrywamy kabelki znowu.
Big Eye, this is Kilo 1.
I jazda, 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 jazda.
Confirm that the relay is offline. Over.
Taka piosenka w sumie była. Jazda, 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 jazda. Ach, znowu się rozpraszam.
Let's move. RPG on the ridge!
Ej, niezniszczalny. Upa, jak tak można było spaść?
Avalanche!
Lol, jak ja to przeskoczyłem.
Run! Run!
Ej, lawina.
Go, go, go!
Avalanche. Ej, jak można po lawinie biec? Kurde. Jakie efekty specjalne. O, w dupę.
I która gra wam tylu wrażeń dostarczy? Kurde, która? Która? Powiedzcie mi, która. Ja takiej nie znam, kurde. To jest tylko Call of Duty Black Ops. Ej. Boże, na jakichś gałęziach wylądowałem.
They've already started clearing house.
Dobra.
Move!
Czekajcie. Ja mam ich zabić? Luls. Bełty uzbrójmy.
Enemies at that shack!
Uuu, jaki wybuch. Fuck. No właśnie. Dobra. Gdzie tu się jeszcze nawalają? Dobra. Ej. Ze zwykłą broń.
I am reloading!
Wejwer sobie poradził. Dobra. Ej, jedziemy dalej z tym koksem. Patrzcie na to. <laughs> Ej, ała. Jak ja mam się stąd wydostać? Jeszcze granat. Lulz. Ale ich zabijemy. I dostaję, dostaję, dostaję. Nie wiem skąd. Dobra.
Hudson, do you see these wires?
W sumie nie przypominam sobie tej misji.
Yeah, running all through the facility.
Ja ją ominąłem, czy jaka cholera? A nie, przypominam sobie, dobra.
Quick to blow!
Tutaj będzie taki dosyć teraz fajny element, zobaczycie sami.
Make it fast, people. We don't have much time.
Steiner's not here. It's locking down!
What is that?
This is Friedrich Steiner.
He's jamming our radios. He knew we'd be here.
We're on camera. He's watching us.
Dragovich is burying everything and everyone connected to Project Nova. I am sure I will be next.
What do you want?
Targets marked across the states.
Zdjęcie robi.
All across America, Dragovich has sleeper cells waiting for the signal to release the Nova 6.
Co za chłop.
Weaponized Nova 6.
The numbers broadcasts. What do they mean?
In 36 hours, the sleeper agents will receive their final orders. Only I can tell you how to stop the broadcast.
O to cały czas chodzi, jak zatrzymać transmisję.
We need to leave now!
LOL! Dostałem przez szybę.
Move! This place is ready to blow!
Miejsce zaraz wybuchnie. Tylko, przepraszam bardzo, jak ja mam się stąd wydostać?
Enemy down!
Jakieś pomysły? Mam. Już wiem. Dobra, jeden z głowy. Drugi z głowy.
Сейчас мы их поджарим!
Fuck. Nie chcę. Dobra. Mamy AUG. Jazda. Gdzie jest tą ręką?
Weaver, drive. I'll get on the MG. Get us out of here!
O, teraz będzie jazda.
I have to hotwire it.
Make it fast. They're all over. We don't have a minute.
I need a minute! Come on, stupid piece of shit truck!
O, naparzać. Uuu, takiej rzezi też tej grze jeszcze nie mieliśmy.
What are we waiting for, Weaver? The whole fucking mountain's coming down!
Czemu bez ograniczeń mogę strzelać? What the fuck?
Nearly there!
Hit it! Go! Go!
The avalanche buried the entire base, but Hudson and Weaver made it out alive.
Dobra, mnie to nie interesuje. Ale fajnie. Ale mniejsza z tym, zabawa się skończyła, wracamy do kampanii.
Dragovich has fully weaponized and deployed Nova 6. He has sleeper cell agents all over the U.S. just waiting for the signal to release it.
Been invaded.
The U.S. was invaded decades ago, Mason.
A więc to by było dzisiaj na
Communists have been waiting. Now they're ready to strike.
What am I supposed to do?
tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku Call
You know about the sleeper cells.
I'm trying to help you.
of Duty Black Ops.
Dragovich uses number sequences to communicate with the sleeper cells.
Oczywiście z Rexlem. Cześć!
Those numbers are broadcast.